Ostatnio w Akademii Tańca.
Przepraszam za spóźnienie. Musiałem odebrać klucze do mojego nowego studia.
Żadne studio tańca, do którego dzwoniłam, nie wynajmie nam przestrzeni.
Trzeba się połączyć.
Myślę, że połączenie to niestety najgorsze wyjście.
Chcę się skupić na zawodach międzynarodowych.
Obyś pojechała. Jeśli nie, to wiedz, że byłaś świetnym kapitanem.
No chodź, Amando, za chwilę spotkanie.
Jestem w Akademii Tańca.
Ale chyba rozumiesz, że poniesiesz konsekwencje.
Tak szczerze, nadal nie do końca ufam Amandzie.
Muszę spotkać się z Lucienem i wysłuchać jego warunków.
Zawieramy ten układ? Phoebe i Kate będą podekscytowane moją ofertą. Całkiem jak ktoś, kto jest atakowany przez tygrysa.
Lucien ostro z nami pogrywa. Na 100% nie odejdzie bez walki. I trzeba przyznać, że niestety zapędził nas już w kozi róg.
Gdy chodzi o Luciena, to zawsze, zawsze źle wróży.
O czym dokładnie rozmawiamy, Lucien?
O konkursie Elita kontra Akademia Tańca. 12 tancerzy z każdej grupy. Imiona będą w kapeluszu. Wyciągamy dwie osoby, które walczą. A pod koniec tych zawodów pozostałych 12 tancerzy może jechać na zawody.
No dobra, a co się stanie, jeśli tancerz Akademii wylosuje innego tancerza Akademii? Mają walczyć ze sobą?
Oczywiście. To demokracja, dziewczęta. Tak będzie sprawiedliwie.
Co jeśli będziemy walczyć ze sobą nawzajem? To jak kanibalizm. Jesteś wredny.
Ja wredotę jem na lunch.
To po co zjadasz ludzi?
Układ jest prosty. Jeśli będziecie mieć 7 tancerzy Akademii Tańca w turniejowej drużynie, ja odejdę na zawsze.
Zgoda!
Super.
Ale jeśli 7 tancerzy elity będzie w drużynie, to wy odchodzicie. Na zawsze.
Nie mam pojęcia, co się dzieje u Kate w biurze, ale wszyscy strasznie się boimy.
Co ty na to? Zrobimy to?
Nie mamy wyboru.
Niechętnie to mówię, ale wiem, że ma rację. Nie mamy innej opcji. To jest jedyny sposób, żebyśmy mogli zatrzymać studio. Zgoda!
Dlaczego Kate podaje mu rękę?
Tego nie wiem, ale cokolwiek postanowiła, to nie sądzę, żeby miała wybór. W tym momencie pani Kate nie jest za bardzo szczęśliwa, ale dobro drużyny stawia na pierwszym miejscu i wiem, że nie pozwoli, by stała nam się krzywda.
Jeśli mamy stracić studio, nie odejdziemy bez walki.
Akademia Tańca.
Riley i ja pracujemy nad tańcem na ślub cioci Kathy. Mamy czadową choreografię i wiem, że wszyscy goście oszaleją, gdy zobaczą nasz taniec.
James uważa, że praca nad tańcem będzie bardzo fajną odskocznią od tego całego dramatu w studiu. I oby miał rację.
Zawsze kochałem taniec. A odkąd Riley jest w moim życiu, z nią jest tylko lepiej, więc strasznie się cieszę. Ja cię, musimy to poćwiczyć.
Ta, troszeczkę.
Co się dzieje?
Strasznie się martwię.
Co ty?
Jamesowi łatwo jest się wyluzować. On nigdy niczym się nie martwi. Ale ja patrzę bardziej realistycznie i wiem, że już nie mamy nawet wolnej sali, żeby móc poćwiczyć, więc jak mamy pojechać na międzynarodowe zawody? Nie słyszeliśmy ani słowa o studiu.
Riley się przejmuje, ale to Akademia Tańca i tu zawsze zdarza się katastrofa. Tak szczerze, musimy się skupić na pozytywach. Mamy jechać na zawody. Wiesz, co to oznacza? Miami! Jedziemy do Miami, maleńka! <laughs> Miami! Co? Zobacz, kto napisał.
Chwileczkę.
Co jest?
Pani Kate czeka w studiu A.
No jasne. <laughs> Miami, maleńka!
To jest najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek musiałam zrobić. Mam tylko wielką nadzieję, że zrozumieją i uwierzą, że próbuję jedynie ocalić to studio.
No i co powiedział Lucien?
No, wiecie, całkiem sporo rzeczy.
Możemy tutaj zostać, czy mamy zwiewać, bo nie chcę aresztu za wejście na cudzy teren.
Akademia może zostać w tym budynku.
Tak! I spadaj, Lucien!
Ale tancerze z elity też będą mogli tworzyć drużynę. Nie powiem im, że Lucien może przejąć akademię, ponieważ nie potrzebują dodatkowej presji. Muszą skupić się na swoich tańcach i tylko to się liczy.
No a zasady są takie. 12 tancerzy z Akademii Tańca musi się zmierzyć z 12 tancerzy z elity.
Hej, i super. W końcu każdy z nas rozwali każdego z nich.
No właśnie, to nie do końca tak będzie wyglądać. W kapeluszu będą wszystkie imiona, potem losujemy dwa nazwiska i tych dwóch tancerzy będzie musiało ze sobą walczyć o miejsce w drużynie turniejowej.
Chwila, jeśli wylosujecie moje imię, a potem imię któregoś z nich, to będę musiał walczyć z kimś z własnego studia.
To straszne, ale tak. To był jedyny sposób, by ocalić studio i musicie mnie zrozumieć.
Ja tego nie zrobię. Nigdy w życiu nie będę walczył z kimś z akademii. W takim razie ja nie jestem członkiem drużyny.
Eldon, daj spokój!
Super, Eldon sobie poszedł.
To, że Eldon wypadł w taki sposób, daje Lucianowi amunicję, której potrzebuje. I już rozwala nam drużynę.
Nie ma możliwości, by każdy z tego studia wszedł do turniejowej drużyny.
Cześć, Daniel.
Miałem olbrzymią szansę na tym przesłuchaniu w Juilliardzie, ale poszło naprawdę strasznie. Nigdy w życiu tak kiepsko nie zatańczyłem i ja nie wiem, czemu tak zawaliłem.
Jakie masz plany?
Ja nie mam planów. Nawet nie mam studia, gdzie mogę tańczyć. Odszedłem z Superstar, by poćwiczyć na przesłuchaniu w Juilliardzie, no i nie wiem, co teraz zrobię.
Twój smutek się dzisiaj kończy, Danielu.
Ale jak to?
Jest dla ciebie szansa, młody. Szansa, żebyś dostał się do drużyny i pojechał na zawody.
A jak?
Musisz robić dokładnie to, co każę.
Chętnie zrobię wszystko, co trzeba, żeby pojechać na te zawody, a jeśli to oznacza, że mam robić, co Lucien każe, to chętnie to zrobię. Ja wszystko mogę zrobić.
Hej, jak leci?
Hej! A tak sobie. Zawsze gdy łapię takiego doła, taniec pomaga mi oczyścić głowę, a Talia jest tak miła, że pomaga mi wybrać piosenkę.
Jestem zawiedziona, że Eldon odszedł z drużyny. Bo ostatnio bardzo się do siebie zbliżyliśmy i miałam nadzieję, że go lepiej poznam, ale odszedł. Nie wiem, jak to teraz będzie.
Nie czuję tego.
To na pewno nie ty.
<laughs> Nie. Super.
Ta jest dobra.
Nie zmieniłem zdania i nadal chcę odejść z akademii, ale muszę przyznać, że miło mi, gdy Talia jest przy mnie.
Wiem, że nic, co powiem, nie przekona Eldona do powrotu, ale przynajmniej tańczy.
Ja cię.
Wiecie, nie łapię, jak pani Kate może na to pozwolić.
Co nie?
Siedzieliśmy w Hidalgo, a ja powiedziałam grupie A, że Eldon nie jest gotowy na powrót.
Musimy tylko uratować akademię i wszyscy pojadą na zawody.
Wiecie, Lucien pewnie nie dał pani Kate wyboru.
Wiem, że to decydujący moment i rozumiem, że musimy trzymać się razem, ale jest mi po prostu ciężko ufać Amandzie przez tę jej przeszłość. Hej, Amando, wiedziałaś od początku, że Lucien to planował? Nie zdziwiłabym się, gdyby wiedziała.
Ej, o co ją oskarżasz?
Nie, nie, spoko. Ja nic nie wiedziałam, ale rozumiem. Tego właśnie się obawiałam. Michelle ma co do mnie wątpliwości, a przecież Elita jeszcze do nas nie dołączyła.
Sorka, że tak mówię, ale dziwicie mi się.
Nie, spoko, rozumiemy.
Nie możemy się teraz kłócić. Trzymajmy się razem.
James ma rację i musimy jakoś ściągnąć Eldona.
Tak, pogadam z nim. Bez Eldona nie uda nam się wygrać zawodów. I tak szczerze, tylko ja mogę do niego jakoś dotrzeć.
James namówi wszystkich do zrobienia wszystkiego, więc dam głowę, że gdy pogada z Eldonem, to Eldon wróci.
Richelle i ja jesteśmy właśnie w studiu, no i pracujemy nad różnymi nowymi trikami.
Noah i ja jesteśmy najlepsi w grupie J. Wciąż się napędzamy, razem trenujemy. Wiem, że wkrótce będziemy w grupie A.
Tak.
Noah, możemy porozmawiać?
Tak.
Dobra. Tak myślałam i może trochę przyspieszamy, ale chyba jesteś gotowy.
Ale na co?
Oczywiście trzymam miejsce dla Eldona w grupie A na wypadek, gdyby postanowił wrócić, ale w tym czasie muszę znaleźć 12. tancerza. Dlatego wybrałam Noah. Chcę, żebyś przeszedł do grupy A i powalczył z elitą o miejsce na zawodach.
Oczywiście, bardzo. Jestem gotowy od bardzo długiego czasu i tak się cieszę, że jestem teraz w grupie A. Nie mogę uwierzyć. Dam radę.
Świetnie, idziemy.
Pani Kate! Podobno Eldon odszedł ze studia. Czyli w grupie A jedno miejsce jest wolne.
Tak, Richelle, to prawda, ale zajmę się wszystkim po kolei, więc w ogóle nie musisz się martwić.
Dobrze.
Richelle jest wspaniała i ma ogromny talent, ale nie ma wystarczającego doświadczenia.
Hej.
Co słychać?
Nie najgorzej. Jak kolano?
A, no wiesz, coraz lepiej. A jutro mam wizytę u lekarza. Chyba dostanę pozytywną opinię. Kiedy usłyszałam o tych zawodach, zaczęłam się trochę stresować, bo moje kolano nie jest całkowicie wyleczone, więc nie jestem pewna, ale nie chcę dać nic po sobie poznać.
No ale będziesz gotowa.
No, na zawody? Tak, na stówę.
Wiem, że Emily przechodzi teraz bardzo ciężki okres. To po prostu to boli, kiedy nie można tańczyć. Chyba sobie poradzi, no i na pewno da radę. Ale ktoś powinien być przy niej.
Did you have to leave so early without a warning? I gave everything and more just to save it.
Tańczę solówkę, bo wątpię, żebym kiedykolwiek znalazła swoje miejsce. Szczególnie jeśli elita przyjdzie do akademii. Gdy dołączyłam do Akademii Tańca na zawodach krajowych, myślałam, że dramat jest za nami. Myślałam, że mi zaufają, ale jakimś sposobem dramat nadal trwa i chyba szybko nie przeminie.
Thought I'd see this day, but I'll face it. I'll move on without your love.
Chantal i Tess były moimi przyjaciółkami i pomocnicami w elicie. Ale sądzę, że skoro są tam, a ja jestem teraz w akademii, jest inaczej.
Seems like we only started yesterday. You closed the door and left me here alone in the dark. There's something else in place of my heart falling apart. Falling apart.
Jej, no proszę, Amando, wyćwiczyłaś nowe triki od czasów elity?
Chyba tak. A przede wszystkim oduczyłam się knucia.
I dlatego Lucien nas tu przysłał. Pyta, czy chcesz wrócić do elity.
Nie chcę wrócić. Lucien raczej nigdy nie przestanie mącić. Wydaje mi się, że robi to dla zabawy.
To, co się stało na zawodach, no to było i minęło. To nieistotne. Ja bardzo chcę pojechać w tym roku na turniej.
My wszyscy chcemy. Spójrz, co Lucien zrobił, żebyśmy byli w krajówce. Jeśli plan wypali w tym roku, wszyscy pojedziemy na zawody.
Chcemy cię w ekipie.
Nadal nie za bardzo ufam Amandzie, no i poszłam za nią aż do sali muzycznej, żeby ją trochę pośledzić.
Zmieniłam się. Nie jestem tą samą osobą, co dawniej. Nie pasuję do elity. Jeśli mam należeć do Akademii Tańca, to muszę zerwać z moją przeszłością.
Zgódź się, Amando.
To naprawdę miłe, ale ja nie wrócę, dobrze wiecie. Możemy się przyjaźnić, ale nie wrócę.
Ludzie jednak mogą się zmienić. Chyba już ufam Amandzie.
Właśnie zacząłem pakować swoje rzeczy i nie mam zamiaru walczyć. Ponieważ to jest uderzenie we wszystkie moje wartości i sam nie zamierzam wykopać moich przyjaciół z drużyny. Tego nie zrobię.
Kiedy zobaczyłem tam Eldona, wiedziałem, że to może być jedyna szansa, żeby przekonać go do pozostania z nami. Ej, co ty wyprawiasz? Jesteś najlepszy w całym studiu i wszyscy o tym wiedzą. Musisz nas reprezentować. Ja zamierzam tańczyć najlepiej jak umiem. Nieważne z kim będę walczyć. Koleś! I co, tak po prostu chcesz teraz odejść? Musisz dorosnąć.
Nie mogę.
Niechętnie to mówię, ale chyba straciliśmy Eldona na dobre.
No dobra, to jeszcze raz. Co poszło źle?
Amanda nie chciała nas w ogóle słuchać, no i wyszła.
Dałyście jej odejść?
Mówiła, że jesteśmy knujni.
Knujni? Co to za słowo?
No, że knujemy.
Knujemy? Tak, knujemy. Teraz poprawnie. Ale ja nie knuję, ja działam. Musimy się po prostu pozbyć Amandy. Amanda! Cześć, widzicie? Pewnie zmieniła zdanie.
Chcę po prostu stawić czoło Lucienowi. Musi wiedzieć, że to, co robi, trzeba przerwać. Jestem gotowa na konfrontację.
Odzyskałaś rozsądek. Tak, tak się cieszę. Teraz będzie wspaniale.
Możemy porozmawiać?
Jasne, jasne.
Nie należę do elity. I Lucien musi o tym wiedzieć. Masz z tym skończyć.
Skończyć? Nie można z tym skończyć. Skończyć? Ale z czym?
Z próbami niszczenia akademii.
No co ty, nie mogę przestać, Amando. Ja to robię dla zabawy. Lubię na to patrzeć, jak taki stres ściąga ich na dno. Poza tym, ja zasługuję na te zawody, ty zasługujesz na te zawody i one też. Pomożesz nam to osiągnąć i zrobimy to razem.
Masz rację. Zasługuję na występ na zawodach.
Tak. Dobre dziecko.
Z Akademią Tańca.
Złe dziecko.
Sorka.
Chyba nadszedł czas, by rozpocząć projekt Daniel, który namiesza w Akademii Tańca.
Cała grupa przygotowuje się właśnie do próby w studiu A, ale jesteśmy rozkojarzeni, bo po prostu wciąż myślimy o rywalizacji z elitą.
Jeszcze nie rozpoczęliśmy rywalizacji, a już straciliśmy jednego z najlepszych tancerzy Akademii.
Nie mogę uwierzyć, że go nie przekonałeś, bo przecież zwykle cię słucha.
No wiem, nigdy wcześniej nie widziałem go w takim stanie.
Patrz, to Daniel.
Kiedy wszedł Daniel, to wszyscy zastanawialiśmy się, po co tu przyszedł.
O jacie!
Co ty tu robisz?
Ja wpadłem potańczyć. Może Juilliard nie był moim przeznaczeniem i może szansa, jaką dzisiaj dostałem, ten wyjazd na zawody, to to, na co czekałem. Więc jestem pewny, że to jest mój czas. Wiesz, zawaliłem Juilliard. To dla mnie ostatnia szansa i mam nadzieję, że mnie zrozumiesz.
Rozumiem.
Dobrze rozumiem sytuację Daniela, że zawalił przesłuchanie i że nie dostał się, ale teraz jest w drużynie rywali.
Co tu się dzieje?
Tak, ludziska, jestem pełnoprawnym członkiem elity.
Nigdy nie myślałam, że przejdzie do elity. Przecież nie takiego Daniela znałam. To nie ten chłopak, który był moim przyjacielem. Jesteś zdrajcą, Daniel!
To było świństwo.
Jak mogłeś to zrobić?
Jak mogłeś nam to zrobić?
O, rany.
Hej, co w tym śmiesznego?
Chyba wiem, jak ściągnąć Eldona. <laughs> Riley pyta, czemu się śmieje, ale jej nie powiem. Zepsułbym niespodziankę. Wkrótce się dowie.
No, ale na co mamy czekać?
5, 4, 3, 2, 1.
No to zaczynamy walkę. Już po tobie, Danielu.
Jestem pewny, że pokonam każdego z Akademii. Wiem, że w przeszłości Eldon tańczył lepiej ode mnie, ale nie wie, że teraz jestem wojownikiem i że chcę to wygrać.
Mam nadzieję, że wylosuję Daniela, żebym znowu mógł go pokonać.
To będą niezłe zawody.
Skoro Eldon wraca, jestem gotowy. Do roboty.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie Urszula Szafrańska. Dialogi polskie Joanna Kreisler. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo muzyczne Marek Kreisler. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Lidia Sadowa, Julia Hatys, Natalia Jankiewicz, Magdalena Karel, Julia Jędrzejewska, Józef Pawłowski, Krzysztof Czapliński, Karol Osentowski, Maksymilian Bogumił, Rafał Fudalej i inni.